Tu, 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 tu. Bu, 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 bu. Królowa Wiktoria o statku pływającym. Na, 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 w księdze opisanej różnymi statkami znajdziemy taki statek jak Królowa Wiktoria. I do niego przeniesiemy się. Ha, ha, ha. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. Pa, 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 pa. Bum, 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 bum. Hmm, hmm, hmm. Piu, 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 piu. Hmm, hmm. Jak wyniki podają, płyniemy tam. Ach, tam właśnie tam. Chociaż może takie zdjęcie ładnie wygląda na książce, a w realu wygląda inaczej. Nie, ja jako kapitan muszę mieć najładniejszą kajutę z całego statku. Powiem szczerze, jeszcze widoku nie widziałem, ale na pewno ocean jest zdumiewający. Jakby tak na to patrzeć.
Du, du, din, din, din. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pow, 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 pow. Pow, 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 pow. Nawet jako kapitan dostałem własny mikroskop. Szanuję tych ludzi, którzy to robią dla na przykład kapitanów. Nawet moje stare zdjęcia. Mhm. Co tam się stało? Hm? Co tu robi ta maska? Ja nie wierzę. To jest... Nie. Ja naprawdę. Mm. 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 Po prostu. Czekaj, a czy ja czasami nie mam teraz zmiany? Co? Kiedy tak szybko dobiliśmy do portu? Du, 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 du. Angielska wioska jak z obrazka. Co? Śnieg? Du, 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 du. Naprawdę?
Walnęliśmy w brzeg. Co? Ląd. Szalupy prosimy spuścić na dół. Mm.
Chwila odpoczynku do wody. Wszystkie szalupy na szczęście są spuszczone. To jeszcze bardziej się zapełnia, bo jest otworzone okno. No nic. Czas znowu zanurzyć. Pum, koniec. Science fiction. Oparte na prawdziwym statku. Królowa Wiktoria.